Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, ludu mego Syna, przyjmijcie me matczyne błogosławieństwo. Przyjmijcie moje słowo jako balsam dla każdego z was, dzieci mego boskiego Syna. Dzieci moje, wylewam moje łzy bólu z powodu tego pokolenia, które dalej trwa zanurzone w grzechu i nieposłuszeństwie. Wylewam moje łzy z powodu boleści, świętokradztw, herezji, którymi obrażają mojego boskiego Syna i z powodu przerywanego życia niewinnych, z powodu zadawanej im śmierci. Prawdopodobnie chodzi o aborcję. Wylewam moje łzy bólu z powodu tego, co zbliża się na całą ludzkość, z powodu cierpień, prześladowań, przewrotów, rozruchów społecznych, chorób i głodu. Wylewam moje łzy z powodu świątyń pozamykanych z rozkazu Antychrysta, tego, który nadchodzi, by podporządkować sobie ludzkość i uniemożliwić moim dzieciom adorowanie mego boskiego Syna. Wylewam moje łzy na ziemię i na wody z powodu żywiołów, które się buntują i wyrządzają krzywdę człowiekowi. Umiłowane dzieci, boleści, z którymi się mierzycie i którym jeszcze będziecie stawiać czoła, pokonają ludzkość. Stąd wezwanie do nawrócenia, do tego, by ludzkość pilnie przestała sobie pozwalać na życie w nieznajomości Bożego prawa, Pisma Świętego, sakramentów, uczynków miłosierdzia i w praktykowaniu braku miłości oraz w niegodziwości. Dzieci, oddalcie się od tego, kto wypowiada pospieszne osądy, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Ewangelia według świętego Mateusza 7, 2.
Szatan przyspiesza podział Kościoła mego Syna. Nie wpadnijcie w jego sidła. Pośćcie, módlcie się, rozeznawajcie. Zwróćcie uwagę na żywioły. Te wzburzone powstają przeciwko człowiekowi. W tej chwili człowiek żyje nasycony tym, co ziemskie, i spieszy do postępowania i działania przeciw swoim braciom. Módlcie się, dzieci. Módlcie się, ziemia się trzęsie i moje dzieci cierpią. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Bliski Wschód. Módlcie się, dzieci. Módlcie się z powodu posuwania się naprzód światowej władzy nad ludzkością. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Kościół. Módlcie się i z mocną wiarą stawiajcie czoła temu, co chce wprowadzić was w zamęt. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Argentynę. Módlcie się, dzieci. Wojna dochodzi tam, gdzie nie jest oczekiwana. Kocham was, maleństwa. Niech każdy w ramach swojej misji spełnia to, co mój Syn mu powierzył do wykonania. Wzywam was, żebyście bardziej należeli do mego Syna. Ja jestem z wami. Nie lękajcie się. Ochraniam was. Moja matczyna miłość trwa, czuwając nad każdym z moich dzieci. Żyjcie w pokoju mego Syna. Kocham was. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, na podstawie waszych komentarzy odczułam potrzebę, by wybrać wyrażenia, które są jednogłośne. Wyrażenia miłości, skruchy i jedności dla naszej Matki. Nie mogę pozwolić, aby tak wzniosłe uczucia, zrodzone w największej głębi waszych serc, pozostały bezowocne.
W ten sposób możemy ofiarować naszej Matce następującą modlitwę. Treść tej modlitwy będzie zawarta poniżej, w ramach rozwijanego opisu tego filmu. Królowo i Matko, nie płacz, Matko, nie płacz. Pragnę być z Tobą, Królowo i Matko. Matko, Ty nas wiedziesz drogą prawdy i zbawienia. Padamy na kolana, aby otrzeć Twe święte łzy, Matuchno. Dotknij serc z kamienia, daj światło ludzkości, daj pokój naszym sercom. Pomóż młodym, by przemienili swoje życie, tak obojętne, ku miłości naszego Zbawiciela. Błagamy Cię za całą ludzkość, o prawdziwe i szczere nawrócenie. Błogosławiona za Twoją pokorę, święta za Twą żarliwą miłość, błogosławiona za Twe nienaruszone dziewictwo, błogosławiona za Twe macierzyństwo. Nie płacz, moja piękna Pani, odziana w słońce. Trwamy w modlitwie. Łzy kochających i słodkich oczu Mamy Maryi, łzy krwawe prawdziwego i okrutnego bólu, pozwalają nam widzieć, jak się nie nawracamy i nie oddalamy od grzechu. Nie płacz, błogosławiona Pani, nie płacz. Przebacz nam, wznieś wysoko dla tego pokolenia Twą pokorę, aby widzieć Twoimi oczami i kochać Twoim sercem czystym i miłosiernym. Daj nam poznanie grzechu, skruchy, nawrócenia i zbawienia. Dobry Jezu, pragnę przyjąć nauki zawarte w krwawych łzach Twej Najświętszej Matki, aby spełniać Twoją wolę. W taki sposób, abyśmy pewnego dnia byli godni Cię wywyższać, wychwalać i uwielbiać przez całą wieczność. Piękna Matko z nieba, módl się do Jezusa o pociechę dla nas i niechaj Twe łzy przyniosą światło miłości oraz pokój. Amen. Dziękuję, bracia, za utworzenie tej ofiary miłości dla naszego Pana Jezusa Chrystusa i dla naszej Najświętszej Matki, Luz de Maria. Amen.